Szczęść Boże. Arkadiusz Niewolski. Toczy się teraz dyskusja, czy jest papież, czy nie ma papieża, czy papież jest heretykiem, czy jest apostatą, czy jest kimś. Jest to bardzo dziwne, bo nie wiem, o czym można tu dyskutować. Czy papież jest Bogiem? Nie, nie jest Bogiem. A katolik ma obowiązek słuchać Boga, naszego Pana Jezusa Chrystusa. A więc jeżeli jakikolwiek człowiek mówi coś przeciwnego, to katolik nie powinien go słuchać. Ja wiem, że oni postawili te, te trony i uważają się za bogów i każą słuchać, bo wymyślili sobie różne rzeczy, posłuszeństwo i tym podobne brednie. Katolik ma obowiązek i przymus słuchać Boga, naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest obowiązkowe. Jeżeli słucha czegoś przeciwnego, co mówił nasz Pan, to choćby to nawet papież mówił, to popełnia grzech. Bo jeżeli słucha kogoś innego, to znaczy, że stawia człowieka ponad Bogiem. I nie ma o czym dyskutować. Święty Paweł podsumowuje to. Każdy, kto mówi co innego niż Ewangelia Pana naszego Jezusa Chrystusa, niech będzie przeklęty. I to zamyka wszystkie dyskusje. Teraz yy, druga sprawa. Kościół katolicki do sześćdziesiątego roku jeszcze jakoś funkcjonował. No może nie było y, do końca złe, popełni, popełniane były błędy, ale do sześćdziesiątego roku miał ogłosić, miała być ogłoszona trzecia tajemnica fatimska. Nie została ogłoszona. Kościół jako instytucja, jako papieże i cały Watykan sprzeciwił się woli Boga, woli Matki Boskiej.
A więc tym samym przeszedł do obozu wroga. Mało tego, zamiast wyjawić treść tajemnicy, co zrobili? Zwołano Sobór Watykański drugi i powołano do życia nowy Kościół. Nastąpiła schizma administracji, duchowieństwa. Schizma nastąpiła. Utworzyli, można go nazwać, modernistyczny Kościół, który przestał z biegiem lat, przestał mieć cokolwiek wspólnego z Kościołem katolickim. I wierni są teraz w bardzo ciężkiej sytuacji. Niektórzy nawet o tym nie wiedzą, nie zdają sobie z tego sprawy, że to, co naucza Kościół posoborowy, nie ma nic wspólnego z tym, co nauczał Pan nasz Jezus Chrystus. Oni nawet sobie nie zdają sprawy, że nie przynależą do Kościoła katolickiego. Formalnie, bo niektórzy postępują zgodnie z tym, co Pan Jezus yy, mówił i na pewno nie idą, nie spadną z tej skały, zostali na tej skale. Bo cały, cała, cały ten schizmatyczny kościół modernistyczny, on spadł z tej skale, skały, na której postawiony został Kościół przez Jezusa Chrystusa. Ich już tam nie ma. Nie może ich być, bo to są apostaci. I teraz najważniejsza rzecz. Są kapłani, którzy oderwali się od tego, tak? Tak zwią- związali się z tradycją, czy tam obojętnie. W każdym razie oderwali się od tego, tak? I co oni robią? No odprawiają msze wszech, wszechczasów. Tak. I zamknęli się. Zamknęli się w swoim świecie. W swoich murach obronnych zamknęli się, nie mówią nic, nie głoszą. Jezus Chrystus przyszedł na świat. Czy On zamknął się gdzieś i tam gdzieś za ściany y, wołał do ludzi y, i jeszcze do tego y, w taki sposób, żeby nie można go było zrozumieć? Czy wyszedł do ludzi, chodził i mówił, nauczał?
Kapłani, którzy się pochowali i twierdzą, tak, ja tylko, y, ja odprawiam mszę wszechczasów, to już w ogóle to już jest, no nie wiadomo jaki wyczyn, tak? A gdzie są wierni w tym? No jak znajdą mnie gdzieś tam, bo odprawiam tą mszę, to ten. A skąd oni mają, skąd oni mają wiedzieć dlaczego? Przecież oni się urodzili w czasach, gdzie tego nie było. Kapłan to jest apostoł. Jak apostoł? On musi wyjść do tych ludzi, a nie czekać, aż oni przyjdą i tak zresztą ich odrzucają, bo na pytania nie odpowiadają. Oczywiście tam może prywatnie, jak go się gdzieś znajdzie, to odpowiadają. W wąskim gronie. Wielkie seminaria, pięćdziesiąt osób. I cały świat ma o tym się dowiedzieć normalnie. Odpowiecie za to. Odpowiecie za zostawienie wiernych na pastwę szatana. Na pastwę modernistycznej herezji. Odpowiecie za to. Nie można być trochę dobrym, trochę katolikiem, a trochę kim innym. Nie można być pasterzem trochę modernistycznym, trochę tradycyjnym. To nikim, to jesteś nikim. A Bóg to wszystko podliczy. Ludzie nie są, nie wszyscy mają inteligencję yy, powyżej tam, nie wiem, stu pięćdziesięciu. Bo niektóre wypowiedzi kapłanów są tak zakamuflowane, że trudno zrozumieć, o co mu chodzi. Czy Jezus Chrystus tak mówił? To wy, którzy się szczycicie odprawianiem mszy wszechczasów, chwała wam za to. Nie powinniście mówić i wyjść do ludzi tak jak Pan nasz Jezus Chrystus? Czego się boicie? Co wam może spotkać? Teraz was nikt nie ukrzyżuje. Ekskomunika? Przecież z tego, co mówicie, nawet sami mówicie, to ten Kościół dzisiejszy, modernistyczny, to jest herez, herezja, tak? To jak można być ekskomunikowanym od heretyków?
Zapłacicie za to. Zapłacicie za te dusze, które zostawiliście. Moderniści to już są. O nich nie ma co dyskutować, bo to są ten sam poziom co protestanci, a może i gorzej. Ale wy zapłacicie te, za to, że macie tę wiedzę i jej, jej nie ma. Nie rozpowszechniacie jej. Powinniście wyjść do ludzi i nie martwić się, co, się, co będzie dalej. Bóg o was zadba. Bo tam, jak jesteście poukrywani, to nie Bóg o was dba. To komuś innemu pasuje, nie Bogu. I wy wiecie komu. Za czasów Jeremiasza mówiono, że Bóg nie zniszczy Izraela, nie zniszczy świątyni, bo obiecał. No i co? A wy teraz mówicie to samo. Bóg nie zniszczy Kościoła, ale zniszczy heretyków, schizmatyków. A wy się zastanówcie, kim jesteście. Nie można mówić trochę tak, tak, trochę nie, nie. Zastanówcie się. Amen.